Na rejsie mentoringowym atmosfera jest naprawdę wspaniała. Spędzamy z naszymi mentorami całe dnie, a dzięki temu możemy się zżyć i nawiązać takie bliższe relacje.
Mentorzy, jako starsze osoby z doświadczeniem, jesteśmy tutaj po to, żeby właśnie tym młodszym pokazać, co oni jeszcze mogą zrobić. No i chcemy dać im szansę na lepszy start.
Moim zdaniem rejs mentoringowy jest jednym z najlepszych edukacyjnych wydarzeń i miejsca, gdzie mogą się spotkać ludzie, którzy są zainteresowani podobnym, ale też różnym kierunkiem studiowania na całym świecie.
Atmosfera jest bardzo rodzinna, jest bardzo łatwo do kogokolwiek podejść, zacząć rozmowę, więc absolutnie nie ma tutaj takiego dystansu pomiędzy mentorami a uczestnikami. I myślę, że właśnie ta taka rodzinna atmosfera skłoniła mnie najbardziej do tego, żeby samej tutaj przyjechać.
Podczas rejsu mamy okazję poznać podstawy żeglarstwa, a także dowiadujemy się, jak pisać eseje, jak pisać aplikacje. Mamy okazję poznać mentorów i stworzyć z nimi cudowne relacje.
To, co przekazali mi mentorzy podczas mojej edycji, a to, co teraz mogę przekazywać swoim mentees, to przede wszystkim ciekawostki i takie niszowe informacje na temat aplikacji na zagraniczne uczelnie, które często nie są oczywiste.
Ja przeprowadziłam dzisiaj warsztat z personal brandingu i LinkedIna. No cóż, grupa zaangażowanych młodych ludzi zasypała mnie pytaniami, byli wszyscy bardzo aktywni. Widać tę chęć do w ogóle budowania i też świadomość, czym jest marka osobista i jak jest ważna na samym starcie kariery.
Osobiście jestem zachwycona projektem, dlatego że widzę w jednym miejscu wielu młodych ludzi, którzy mogą ze sobą spędzać czas aktywnie, ale poznawać siebie nawzajem, nawiązywać relacje, kontakty, a także móc skorzystać z profesjonalnego mentoringu.
Rejs mentoringowy!